Lew i mysz. Nie lekceważ mniejszych i słabszych od siebie. Na sawannie spał ogromny lew. Przechodząca w pobliżu mała myszka nigdy nie widziała lwa. Była bardzo ciekawa, co to za zwierzę i bez strachu podeszła bliżej. Aż wreszcie wskoczyła w jego bujną grzywę. To było wspaniałe uczucie. Zanurzyła się w niej jak w puchu. Przytuliła się bardzo delikatnie do lwa i była bardzo, bardzo cicho. Jednakże lew poczuł łaskotanie myszki i obudził się. Zły, że ktoś zakłócił jego odpoczynek po polowaniu. Machnął łapą i strącił myszkę na piasek. Gdy otworzył paszczę i już miał ją połknąć, myszka zapiszczała. Nie zjadaj mnie, wielki lwie, daruj mi życie. Jestem mała, ale potrafię się odwdzięczyć. Lew, bardzo zdziwiony odwagą myszki, tym, że tak małe stworzenie prosi go o darowanie życia, pomyślał, że okaże swoją królewską łaskę i wypuścił myszkę na wolność. Kilka dni później wielki lew wpadł w pułapkę myśliwych i dostał się do niewoli. Wisiał uwięziony nad ziemią w grubych sieciach, nie mogąc się poruszyć. Wtedy zobaczył małą myszkę, której niedawno darował życie. Zawołał do niej, a ta ruszyła mu na pomoc. Przegryzła swoimi małymi, ostrymi ząbkami sznury i król sawanny wydostał się na wolność. Myszka pisnęła. Królu zwierząt, odwdzięczyłam się za twoje dobre serce. Wiesz teraz, że nawet bardzo małe zwierzątko może pomóc wielkiemu lwu.